Trzeba nam przede wszystkim jedności w realizacji wspólnego celu. Idziemy w jedną stronę. Społeczeństwo Fair, stowarzyszenie, zespół parlamentarny, stowarzyszenie, które powstaje właśnie, Komitet Obrony Pracowników, Kancelaria Sprawiedliwości Społecznej i wiele innych organizacji. Idziemy w jedną stronę. Chcemy zmieniać państwo, chcemy zmienić filozofię polityki. Skupiamy się nie wokół osób, nie wokół popularności w mediach. Skupiamy się dla realizacji jednego celu. Chcemy rozmawiać z ludźmi. Chcemy, żeby jeździć do środowisk, w tych środowiskach szukać poparcia, rozmawiać o tym, co powinniśmy zrobić. Ale najważniejsze, zbudować katalog wartości, którego chcemy przestrzegać, zbudować katalog celów, które chcemy osiągnąć, celów równości, sprawiedliwości, celów innych w polityce niż do tej pory, celów lewicowych, celów socjalistycznych, socjaldemokratycznych, a także liberalnych, dlatego że nie da się bez pewnej sfery wolności, bez budowania sfery wolności budować nowoczesnego społeczeństwa. Nowoczesne społeczeństwo to społeczeństwo sprawiedliwe, ale i efektywne. Takie społeczeństwo, które daje sobie radę we współczesnym świecie. I takie społeczeństwo będziemy budować. Wszystko będą robili, żeby nam to uniemożliwić. Będą nam przeszkadzać, będą nie dopuszczać mediów, będą naszą debatę ośmieszać, ale my któregoś razu przyjdziemy i powiemy, że jesteśmy, że to, co nasze, to, co dla nas ważne, jest ważne dla nas wszystkich, także dla tych, którzy do tej pory z nami nie byli, że to jest rozwiązanie dla Polski, rozwiązanie dla Europy, rozwiązanie na przyszłość, zrównoważony rozwój ziemi, zrównoważony rozwój społeczny.
Już nic nie ma, jeszcze Łamać powiedział.
Możemy to zrobić i zrobimy.
Hej, hej.